Dzień dobry.
Panie prezesie, co się stało na początku marszu? Dlaczego tej sytuacji nie udało się opanować?
No to więc ja chciałem w trybie sprostowania, jak to się w Sejmie mówi. W materiale pojawiło się, że kibole zaatakowali policję na rondzie Romana Dmowskiego. Otóż było wprost odwrotnie. Proszę Państwa, mieliśmy na rondzie Romana Dmowskiego do czynienia z sytuacją absolutnie skandaliczną, a jednocześnie no, wiele mówiącą. Mianowicie tłum został podburzony i sprowokowany przez policjantów, którzy w kominiarkach wmieszali się w ten tłum.
Przez kogo? Panie prezesie, ale my widzieliśmy te zdjęcia.
Na to mamy setki, setki relacji, na to mamy relacje posłów również, którzy byli obecni na tym marszu.
To są policyjni prowokatorzy.
Ja też tak myślę.
Pan zobaczy, to jest policja.
Skurwysyn. Niech pan stąd idzie.
Prowokatorzy.
To jest prowokacja policji. Widzieliśmy policjantów w kominiarkach, którzy prowokowali, chodzili z małymi takimi pałkami teleskopowymi. Jak jednego próbowaliśmy zatrzymać, wylegitymować, za chwilę podeszli do niego jego koledzy i go odciągnęli.
Tak?
Nie chciał się wylegitymować. Policjant w kominiarce. Także to nie jest to, byliśmy świadkami policyjnej prowokacji.
Będzie tu pan poseł stał cały czas, pilnował, żeby tym ludziom tam nic się nie stało.
Ja nie mogę zagwarantować, że tym ludziom się nic nie stanie, ponieważ policja strzela do wszystkich.
Tam są dzieci małe.
Kurwa, tam na początku są dzieci! Tam są dzieci, kurwa, na początku! Tam są kurwy dzieci! Tam są dzieci! Kurwa, bandyci! Tam jest mój syn! Kurwa, bandyci!
Dobrze, ale panie, nie warto.
Tam są dzieci!
Pan nie przeklina.
Co wy robicie? Tam są Polacy, no karabinów Polaków! Co wy robicie? Niech pani odejdź stąd! Niech pani stąd! Kurwa, tam są dzieci! Tam są dzieci! Tam są dzieci!
Te tysiące ludzi, tysiące młodych ludzi, tysiące rodzin z dziećmi odcięto od marszu. Tym samym policja po prostu sama sprowokowała te zajścia.
Policyjna prowokacja! Policyjna prowokacja! Policyjna prowokacja! Policyjna!
Że inni
Uwaga, jadą na nas, panie pośle!
policjanci, tak jak ten samochód jest prowokacją policyjną. I my się nie zgadzamy na tego typu działania, ponieważ ten samochód jest absolutnie niepotrzebny. Niepotrzebny. Po prostu.
Nie zejdzie pan poseł stąd. Nie usunie się.
Nie, nie zejdę. Nie zejdę. Nie widzę takiej potrzeby. Nie widzę takiej potrzeby. Ja nic nie robię, żebym musiał. Uważam, że to jest po prostu skandal, że to jest tutaj absolutnie niepotrzebne.
Mieliśmy do czynienia z dużą grupą, oceniam na co najmniej kilkadziesiąt osób, zamaskowanych policjantów, którzy wmieszali się w tłum. Z tego tłumu rzucali w kordon i to spowodowało reakcję kordonu i starcie kordonu już z całym tłumem.
Panie prezesie?
Konrad, byłeś tam na czole marszu. Jak to się wszystko odbyło?
No, że policja zaczęła bić i taranować wszystkich. No i
Ale czy była policja sprowokowana, czy sami zaczęli?
sami. Bo kibice krzyczeli coś o policji, no i policja zaczęła coś atakować, bo policja barykadowała ten marsz. No to już oni się zaczęli, chcieli przedrzeć, to policja zaczęła bić pałami.
Kogo bili? Ciebie uderzyli?
No tak, mnie też. Dzieci też bili. Wszystkich. Oni nie patrzyli, kogo biją, tylko biją.
Gazu użyli łzawiącego?
Tak.
I co, i zgubiłeś się z tatą?